Stanęło i posunąć do przodu, przybliżyć do siebie, do swojej realności, do swojej rzeczywistości.
Alleluja, Jezu. O, przyjdź, poślij słowo Twoje.
Dlatego dotykaj się każdego z nas,
Pociesz nas, Panie.
każdy z nas, każdego z nas, naszych bliskich, w domach, rodzinach, krewnych, znajomych, przyjaciół, by mogli poznać siebie i doznać takim, jakim w rzeczywistości jesteś. Święty, niezmienny w swoim działaniu, święty i potężny w swojej realności, w swojej rzeczywistości. Halleluja. Esencją będzie to, co za chwilę moja żona będzie chciała dodać do tego wszystkiego. Esencją właściwą, tą wisienką na torcie, tak jak ja mówię, poziomką w ustach.
Alleluja.
Niech będzie to dla was, co za chwilę moja żona doda do tego wszystkiego. Halleluja.
Alleluja. Witam, witam Was serdecznie w imieniu Jezusa Chrystusa. Jest to dla mnie wielki przywilej móc dzielić się Słowem Bożym, więc zaglądnijmy do Słowa Bożego, cóż tam jest napisane. <clears throat> List świętego Pawła, apostoła do Galacjan. Rozdział pierwszy, werset szósty, siódmy oraz ósmy. Dziwię się, że tak szybko dajecie się odwieść od tego, który was powołał ku łasce Chrystusa do innej Ewangelii, która nie jest inną Ewangelią. Są tylko pewni ludzie, którzy was niepokoją i chcą wypaczyć Ewangelię Chrystusa. Lecz choćbyśmy nawet my, albo anioł z nieba, głosił wam inną Ewangelię od tej, którą wam głosiliśmy, niech będzie przeklęty. Tak, moi drodzy. Tu jest dobitnie napisane, że jeśli ktoś głosi herezję, jeśli ktoś dopuszcza się odstępstw, niech będzie przeklęty. Tak mówi Słowo Boże na ten temat i nie ma dyskusji.
Alleluja.
Nieważne to, co myślisz. Nieważne są twoje myśli, twoje jakieś śmieszne filozofie. Jeśli Słowo, Bo- jeśli Słowo Boże mówi, że odstępstwo jest grzechem i że ono będzie przeklęte, to twoja opinia nie ma żadnego znaczenia. Kluczowe znaczenie ma tutaj Słowo Boże. I kolejny również list do Galacjan, trzeci rozdział. Głupi Galaci, któż was omamił, abyście nie byli posłuszni prawdzie? Was, przed którymi oczami został wymalowany Jezus Chrystus i wśród których został ukrzyżowany. Tylko tego chciałbym od was dowiedzieć, czy przez uczynki prawa otrzymaliście ducha, czy przez słuchanie wiary. Tak, głupi jesteście. Rozpoczęliście duchem, a kończycie ciałem. I znowuż kluczowe tutaj są słowa. Głupi Galaci. Parafrazując, można powiedzieć, głupi chrześcijanie. Głupi chrześcijanie, któż was omamił? Kto was omamił? Szatan i diabeł. Omamił was. Dojeżdża was każdego jednego dnia, a wy tego nie widzicie. Trzymajcie się Słowa Bożego. Trzymajcie się kurczowo Słowa Bożego. Amen.
Amen. Jak powiedziałem, wisienka na torcie została umieszczona.
Tak.
Jeszcze raz amen. No cóż dodać do tego? Chyba niewiele, że musimy odnajdywać się w tej rzeczywistości, by odstępstwo, które przynajmniej wobec zakorzeniło się już, można powiedzieć, w życiu nas samych, nie górowało nad nami, ale moc zmartwychwstałego, który nas powołał, bo zaprawdę do czegoś nam, nas powołał, Dodawało nam to odwagi i konkretnego działania, bo objawia się w nas i pośród nas Jego rzeczywistość, Jego realność, takim jakim On jest. Nie wymyślony, nie wyfantazjowany, tylko takim, jaką przedstawia Go Boże Słowo w rzeczywistości Jego Bożego Ducha. Halleluja.
Amen.
Amen. Kochani, będziemy wspominać. Będziemy wspominać to wszystko, co miało miejsce, kiedy nasz Pan po raz ostatni zebrał się wraz z swoimi uczniami tam w górnej izbie, w tym, w tym domu, gdzie przebywali owej nocy, owego wieczora, i objawił im wszystko to, co ma nastąpić tuż przed Jego śmiercią, tuż przed wszystkim tym, co miało się wydarzyć i się wydarzyło, a także po Jego śmierci, co się wydarzy. O tym mówi Boże Słowo w pierwszym liście do Koryntian. Zaprawdę będziemy teraz to wspominali. Pierwszy list do Koryntian, rozdział jedenasty, od dwudziestego trzeciego wersetu. Ja bowiem otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, kiedy został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy, połamał i rzekł: to jest ciało moje za was wydane, czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wie- wieczerzę, wziął kielich, mówiąc: ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej, czyńcie to, ile razy pić będziecie na moją pamiątkę. Ilekroć bowiem spożywacie ten chleb albo pijecie kielich, śmierć pańską głosicie, aż przyjdzie. Dlatego też kto spożywa chleb lub pije kielich pański niegodnie, winny będzie ciała i krwi pańskiej. Maranata, przyjdź Panie Jezu, oczekujemy Twego przyjścia. Chwale. Wzniesiemy modlitwę najprzód nad chlebem. Podziękujemy naszemu Panu. Następnie nad winem. Także podziękujemy, po czym będziemy wnosili dziękczynienie za to wszystko, co On uczynił.
Halleluja. Boże nasz drogi Jezu, chcemy Ci podziękować za ofiarę swego ciała. Za to, że Ty poświęciłeś się w swoim ciele za każdego z nas. Nie zważając na miejsce i okoliczności, stałeś się ofiarą przebłagalną w swoim ciele dla każdego człowieka w tamtejszym czasie i w czasie obecnym i przyszłym. Ofiara swego ciała. Twoje ciało zostało pobite. Nie przypominało w żaden sposób ciała ludzkiego, lecz jeden wrzód, jedną ropiejącą ranę, jeden, jeden strup. <clears throat> Poświęciłeś się za nas. Tak bardzo umiłowałeś każdego z nas. Ty, Jezu, dla nas to uczyniłeś. Halleluja. Mimo tego, że pobito Cię i mogłoby na tym się skończyć, ludzie postanowili Cię jeszcze biczować. I kiedy Cię biczowano z Twoich pleców, tam na placu, w którym to się wszystko zaczęło, spływała krew na posadzkę, tworząc przeogromną kałużę na tym placu. Święta Twoja krew, która niedługo potem strumieniami płynęła w dół krzyża tam na wzgórzu, gdzie Cię przy, przywiedli, przybili, za Twoje ręce, za Twoje nogi, przybili Cię do tego krzyża z Twoich rąk, z Twoich nóg, z Twojego boku wyciekała w dół krzyża święta Twoja krew i ociekawszy w dół krzyża wsiąkała w ziemię. Stamtąd krzyczała z głębi ziemi głośniej niż krew Abla. Święta Twoja krew za każdym z nas krzyczała i krzyczy nadal. Ku oczyszczeniu, ku odnowieniu, ku uwolnieniu. Święta Twoja krew przelana za nas. Halleluja. I czyniąc to, co nasz Pan czynił, łamiąc ten chleb, rozdając go między sobą, za chwilę będziemy też rozdawali wino i dziękowali, tak jak już wspomniałem, za to, co Pan czyni wobec nas i czyni będzie każdego dnia, każdej godziny. Halleluja.
Dziękuję Ci, mój tatusiu, za cudowną łaskę i miłość, za każdy dzień w moim życiu, że Ty jesteś obecny i realny, że Ty wkrótce przyjdziesz po swój lud wybrany, po Twoje dzieci. Tobie niech będzie chwała, moc i uwielbienie. Halleluja, amen.
Boże Ojcze, ja Tobie dziękuję za bezmiar łask, które zsyłasz mi każdego dnia, że jesteś cierpliwy i wyrozumiały wobec mnie, że również karcisz mnie. Dziękuję Ci za Twoje karcenie, które chwilowo nie wydaje się miłe, wspaniałe, ale, ale wiem to doskonale, że wyda, że te karcenie, napominanie, że ono wyda przepiękny, cudny owoc, który będzie Tobie miły i sympatyczny. Boże, ja Ci dziękuję za wszystkich ludzi, których ja spotykam. Dziękuję Ci za W T Z S P-ów, za Panią kierowniczkę, za tych wszystkich wspaniałych ludzi, których tam poznałam. Dziękuję Ci również za Lazarus. Dziękuję Ci również za Pana kierownika, wszystkie terapeutki, uczestników. Boże Ojcze, niech tam płynie Twoja miłość. Niech przyjdzie Twoje królestwo do Lazarusa. Niech Twoje królestwo przyjdzie do Lazarusa i odmieni oblicze wielu, wielu serc. Alleluja, amen.
Amen. Boże Ojcze, dziękuję Ci, Panie, za każdego z nas dziś na tym miejscu. Za wszystkich tych, którzy przebywali tutaj, pośród tego domu. Wiem, że będą jeszcze przebywać. Dziękuję Ci za tych wszystkich, którzy nas oglądają, Panie, że Ty im pokazujesz, Panie, Twoją realność, Twoją rzeczywistość.
Święty.
Potężniejszą moc
Proszę Cię, dotykaj się ich, Panie, tam gdzie się znajdują teraz. By mogli, Panie, jeszcze bardziej dostrzegać, Panie, rzeczywistość Twojego istnienia, takim jakim jesteś. Objawiaj się w ich życiu, w domach, rodzinach.
I pokazuj im, Panie, Twoją miłość wobec nich każdego dnia i każdej godziny. Halleluja. Amen.
Amen.
Halleluja.
I dziś
Dziękuję Ci, Jezu. Dziękuję Ci, Jezu. Dziękuję Ci, Jezu. Tak, tak bardzo Ci dziękuję, tak bardzo jestem wdzięczny Ci. Za Golgotę, za Twoją krew. Jezu, ja dziękuję Ci, że wziąłeś winę i karę mą. Dla Ciebie będę żyć. Za Golgotę, za Twoją krew. Jezu, ja dziękuję Ci, że wziąłeś winę i karę mą. Dla Ciebie będę żyć.
Alleluja. Dla Ciebie,
Kochani, taka informacja jeszcze. Za tydzień, jeżeli Duch Święty tak mnie poprowadzi, mam tak na, w sercu, aby mówić, jak na nasze życie wpływają media społecznościowe. Czy umiesz je wykorzystywać w sposób rozumny, właściwy i pożyteczny. Czy jesteś tylko oglądaczem, słuchaczem, czy uczestnikiem, jak wykorzystujesz jako chrześcijanin te media społecznościowe, by szerzyć Boże Królestwo. Halleluja. Amen. Łaska Pana naszego, miłość Boga Ojca i społeczność w Duchu Świętym niechaj będzie z nami wszystkimi, aż do przyjścia naszego Pana w chwale. Alleluja. Amen.
Amen.